Siema, witam serdecznie widzowie. Streamek dzisiejszy, ale ja wczorajsza. Wróciłam o szóstej i się nie wyspałam, bo mi kot cały czas budził. Zaczynamy dzisiaj od elektrolitów. Mam takie elektrolity, ale ich nie polecam, bo nie wiem, mam taki dziwny posmak miętowy, ja tego nie lubię. Jak pasta do zębów. No przyszedł! Życiowy spowalniacz. On spowalnia jakoś wszystko to, co robi w życiu, jakieś dziesięć procent. No. Czego wy chcecie? Wcześniej do mnie nie podłosili, ale jak odpaliłam streama, to od razu całe zoo przyszło. No co? No co chcecie? Dobra, co trzeba do sernika? Po pierwsze, to mam tutaj takie pudło z sernikiem, który powinien na pięć razy być, bo jest dwieście gramów na jeden sernik, to jeden kilogram i nie było mniejszych, więc nie wiem, gdzie ja zrobię jeszcze dodatkowe cztery serniki. Mleko, jajka, mąka, cukier puder, cytryna i mam jeszcze coś na testa. Żuramen. Ciekawe, czy to jest dobre. W Żabce dzisiaj kupiłam. A do tego na spróbowanie to onigiri mango kokos z Żabki. Mam zerowe oczekiwania co do tego. Do tego mam oczekiwania. Tokio sushi łosoś. Też onigiri. Kanapka ryżowa z białego ryżu z farszem z łososia zapiekanego z mango. Dobra. dwieście gramów twarogu, dwa jajka, siedemdziesiąt gramów cukru. O, nie mam naczyń. Dobra, na tym. Cukier i co? I wszystko naraz dodajesz i tyle? Aha, cukier musi się rozpuścić. Dwa jajka. A mąka już była? Jak ona to robi jedną ręką? Czyli po kolei dodawać i mieszać? Dobra, dobra, ja już ogarniam. Więc zaczynamy. Jest sernik. Łaciaty. Nie wiem, który jest najlepszy. Były trzy do wyboru. Wzięłam pierwszy z brzegu. O Jezus. Już kłopoty. I dajemy tego. A jaki, jaki mięciutki. Ojejku. dwieście trzy. Wszystko na jednym talerzu, co by nie brudzić, nie? Grzesiek, idź stąd. Zostaw to. Idź. Błagam cię. <laughs> Białe nie dla kota. siedemdziesiąt sześć białego proszku. I ja muszę to dać przez sito. Grzesiek, zostaw to. Zostaw to. Nie. Bo będzie trochę takich grudek, bo mi się nie chce tego reszty. I teraz to muszę wymieszać. O, jak się szybko wymieszało. Jak jest cukier puder, to zajebiście, bo się od razu rozpuściło, nie? Dobra, śmietany mam dwieście.
Dzisiaj test nowego miksera. Jeden, dwa. O! Ale to leci! To jest mój pierwszy mikser w życiu. Teraz spróbujemy tą, tę sztuczkę z jajkiem, nie? Za lekko. <gasps> Boże, do... Ej. Tada! O! Teraz już lepiej. No i co? Miesza- mieszamy, tak? I mąka. Tu mam ten taki pojemniczek z ryżowaru i to miało być przez sito, że niby ważne, tak? Mieszam to widelcem, że przeszło, ale jakoś mało tego sernika, mam wrażenie, że powinno być dwa razy więcej. O, tak to wygląda. Wyrównałam go. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, mam różowy ryżowar. Dostałam od taty. Jest. Koniec. Teraz czas na test tego. Generalnie musimy połączyć wszystkie składniki z tego oto żur ramenu. Polska, Japonia, rodzina. Najpierw trzeba dać składniki, później je zalać. Takie twarde. Wącham. Mm, no jak jajko. Jak to się już zrobiło? No chyba nie, panie kolego. Dobra. Ryżowar mówi tak. Ja jestem tylko do ryżu. Nie będę gotować tego. Dobra, nie da się tego na cook dać. Może być tylko, może musi być na warm dwie godziny i się zrobi. Ewentualnie okaże się, że ten ryżowar to nie jest ten. Coś mi się wydaje, że ten sernik nie nadaje się do tego ryżowaru. To musi być ten ryżowar z minutnikiem. Bardziej zaawansowana wersja. I w życiu nie widziałam, że można coś takiego zrobić, że robisz sobie żurek, ale dodajesz do tego ramenowskie składniki, nie? Czyli to jest tak, boczek, makaron, jajko. Pachnie niezbyt zachęcająco, a smakuje... Nie ma smaku. Ej, nie ma smaku. Sam boczek smakował dobrze, ale ten żurek nie ma smaku. No, jakby... Ta. Lekko kwaśna woda z solą. Ani nie smakuje jak żurek, ani nie smakuje jak ramen. Ale da się zjeść, wydaje mi się, że jest lepsze. Na pewno jest lepsze niż mac and cheese z Żabki, po którym mi było niedobrze. Był widz, co mówił, że to jest dobre. Onigiri, mango i kokos. To, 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 to powinna być taka słodka przekąska, co? Z ryżem. Słodkie z ryżem? Ale spróbuję. Nie ma czegoś takiego jak słodki ryż. Żygać mi się chce. Po co ja to wzięłam? Nie, jestem top jeden hejterem słodkiego ryżu, tego się nie da zjeść. Musiał być chyba ktoś o innych kubkach smakowych. No, zupełnie mi nie pasuje połączenie. Mimo że kocham kokosa. Mam jeszcze takie coś. To już czuję po strukturze ryżu, że pewnie będzie niedobre. No to taka typ-, typowy chyba plastikowy ryż, jak jest zawsze w tych wszystkich sushi. Albo on się po prostu taki robi. Go w lodówce za długo zostawisz.
Mm, to nie jest stare? Nie wiem. W sumie to może być. Jakby to do tego dobrać picie. Powiem wam, później cię brzuch bolał. A właśnie, co było na afterze? Wygraliśmy trzecie miejsce, a potem o dwudziestej poszłam sobie na afterka. Było tak, darmowe jedzenie było, się mega cieszyłam. I były zajebiste wrapiki, ale reszta mi nie smakowała, więc jadłam dwa wrapy. Było picie za darmo też, mogłam, wzięłam sobie wodę. Potem jak się wszystko skończyło, to były drineczki. Mało piłam, mimo że namawiał mnie bardzo taki jeden streamer, więc wypiłam tylko trzy szoty i trzy drinki. Nie no, mega fajnie było. Poznałam nowe osoby, na przykład Team Szeligi poznałam. <laughs> Mówili wszyscy zgodnie, że szkoda, że mnie nie było w ich, ich drużynie zamiast Szeligi. Naprawdę jest im trochę przykro, że Szeliga się nie postarał. A w ogóle to w połowie imprezy wróciliśmy się do domu, przyszliśmy do mnie i wyszliśmy z psem. Bo ja powiedziałam, że ja muszę wyjść z psem. I z centrum Warszawy jechaliśmy u- do mnie Uberem, żeby wyjść z psem i potem wrócić ode mnie znowu do centrum <laughs> Uberem. I ta wycieczka nas chyba kosztowała, żeby wyjść z psem, osiemdziesiąt złotych. Ale ja mówię tak, ja dalej nie imprezuję, jak z psem nie wyjdę, nie? Miałam powiedzieć o tym y, wywiadzie, że no widziałam, że parę osób się obraziło o ten żart o sucharze, ale to było nie na poważnie przecież. Że chcę, żeby Multi wygrał, po to, żeby suchar przegrał. To, to był taki żarcik lekko uszczypliwy. Tak, sami, tak samo jak suchar czas, czasami usz, uszczypie. No mi chyba nie wypadają takie żarty, bo ludzie zbyt poważnie biorą moje słowa. Idę po ten sernik. Idę zobaczyć, czy jest git. Halo? Nie jestem pewna, bo w środku wydaje się... Nie wiem, no bo on jest biały na zewnątrz. A w środku? Dobra, wzięłam go, wygrzebałam, nie? I on jest surowy. Ten ryżowar mój nie nadaje się do robienia tego sernika. I co teraz? Może to coś z ryżowaru wsadzę do piekarnika? Chyba że do śmieci jeszcze. Idź mi, zostaw ten sernik, jesz. Grzesiek. Będziesz chory. O, a może do airfryera? To nie moja wina, że ten sernik nie wyszedł. Zawsze pod górkę w tym życiu. <laughs> Grzesiek, nie, nie. Grzesiek, ja nie wiem, na co ty czekasz, naprawdę. Dobra, muszę go rękami przesunąć. <laughs> Wygląda tak. No prawie. <laughs> Grzesiowi się podoba, jak coś. Wyszedłby, wyszedłby, gdyby to był inny ryżowar. Muszę go dopiec, tylko nie wiem jak. Komu kawałeczek serniczka? Dobra, spróbuję. Nie no, byłby dobry. Jest prawie dobrze. Dobrze! Grzesiek, to ja nie miałam to jeść. No, no. <laughs> Jeszcze dotknął łapą sernika. Nie, no nie wierzę. Ja się, ja chciałam zjeść ten ramen. On podbiegł i zaczął, <laughs> zaczął chłeptać z tego ramenu. Potem dotknął łapą sernika. No, już nie ma jedzenia dzisiaj.